No hej. Generalnie, to już pomijając jakieś tam konfiguracje hełmu, ludzie często w A S G zaopatrzają się w słuchawki. To są akurat słuchawki aktywne. Mamy dwa rodzaje, aktywne i pasywne. Aktywne wyciszają dźwięk powyżej tam szkodliwej wartości decybeli, także powiedzmy, że no trochę są lepsze i dodatkowo posiadają mikrofony, które wyłapują dźwięk z otoczenia i go podgłaśniają na zasadzie na przykład aparatu słuchowego. <clears throat> I teraz tak, tutaj mam akurat słuchawki Walkers Razor. To są słuchawki z AliExpress. Tanie słuchawki, bo normalnie słuchawki aktywne chodzą powyżej stu pięćdziesięciu złotych. Ja te kupiłem za stówkę. Oczywiście cały sprzęt do hełmu od F M A, szyny, chwyt, uchwyt na słuchawki, dodatkowe szyny, jakieś inne pierdółki typu cały ten montaż wewnętrzny. Bardzo dobrej jakości rzeczy. No, pomijając już tam pokrowiec, ale wracając do słuchawek. Słuchawki są wykonane całkiem spoko. Mamy regulację. Po włączeniu klikają. To jest regulacja głośności, która jest słyszana w słuchawkach. Słuchawki y, są całkiem spoko. Kiedyś miałem jakieś komtaki i muszę przyznać, że nie widzę żadnej różnicy, chociaż komtaki to już tam trzy do pięciu stów nawet potrafią chodzić. Także tak. Wyłapują nam bardzo fajnie dźwięk z otoczenia i zgłaśniają wszystko, ale podczas wystrzału automatycznie wyci-, wyciszają wszystko. Do nich wchodzą dwie baterie, cienkie paluszki. Zakłada się w bardzo prosty sposób, zresztą żadna filozofia, tak? Po założeniu słuchawek zakładamy osłonę. Ona bardzo fajnie, solidnie siedzi. Ciężko jest ją zdjąć, jak się zakliknie. Tu mamy drugi mikrofon, który wyłapuje nam dźwięk. Yy, także powiedzmy, że będziemy wiedzieć, z której strony yy, ten dźwięk nadchodzi, tak? I teraz kolejna sprawa. W środku słuchawki mają miękką, gumową wyściółkę. Są e, nawet dosyć dokładne, bym powiedział. W każdym razie razem ze słuchawkami mamy jeszcze tutaj port. I do niego dostajemy kabelek.
Po włożeniu tego kabelka cały dźwięk, który usłyszymy, będzie tylko pochodził ze źródła, które nadaje, tak? Czyli jeżeli włączycie <laughs> sobie na przykład muzykę z telefonu, tak, włożycie sobie to do telefonu, będziecie słyszeć tylko to, co z telefonu. Jeżeli podłączycie sobie jakiś zestaw yy, mikrofonu, yy, pewnie, czy tam radia, yy, będziecie słyszeć też to, co, co w radiu, tak? Tego nie sprawdzałem, ale wtedy nie działa yy, ta opcja, yy, jak to się mówi, yy, tego, tego właśnie na, na słuchu. Słuchawki po prostu nie łapią dźwięku z otoczenia, tylko podają go bezpośrednio przez kabelek. Czyli to tak w zasadzie jest bardziej na respa, posłuchać sobie muzyczki, jak się siedzi samemu, <laughs> nie? Ale słuchawki są fajnie wykonane, są całkiem w porządku. Nie wiem, nie testowałem ich jeszcze, czy z jakimś radyjkiem będą śmigać, ale nie wiem, czy mi jest to potrzebne. Już tam kwestia indywidualna. Także tak, razorki mają gumowaną powierzchnię, dosyć przyjemna w dotyku. Nie jest to zwykły jakiś tam plastik, tylko jest pokryta właśnie jakąś warstwą ochronną. Mamy oznaczenia po obu stronach. Tutaj, gdzie jest to ciemne wieczko, wchodzą baterie. I teraz tak, jeżeli macie takie słuchaweczki i chcielibyście je zamontować do hełmu I B H, taki jak ja mam tutaj, no to niestety one są przystosowane do tych bardziej nowszych konstrukcji i w momencie, kiedy je zaklikniemy, najlepiej to zrobić już na głowie, bo po prostu ten montaż, który jest tu i tu, będzie nam kolidował z wycięciami hełmu na uszy. W nowszych konstrukcjach oczywiście nie będzie problemu. Ogólnie fajnie zgłaśniają, działają całkiem przyzwoicie. Za stówkę, czasami nawet w promocji za siedem dych, można je na Ali dostać i osobiście mogę razorki polecić. Naprawdę fajny sprzęcik, bardzo fajny. Jakbyście chcieli, mogę też zrobić reckę kamerki, przy czym to jest też dosyć relatywnie nowy sprzęt na tym hełmie, także jeszcze nie testowałem. Razorki są spoko, mogę je polecić. Ja chyba nawet jak je kupowałem, to już były z tym montażem. Tak mi się wydaje, że one mogły już być razem z tym. Yy, więc no, były przystosowane do zamontowania na hełm.
Są też w wersji z opaską na głowę. Zamiast tego mamy montaż bezpośrednio do słuchawek, żeby je założyć na przykład pod czapkę z daszkiem czy pod hełm. Jest to jakaś tam alternatywa do tego montażu, który mamy zamontowanego na szyny hełmu. Także tak. Dzięki za oglądanie. Na razie.